Ej, może najpierw znajdziemy chłopaków?
Widać, że zostaniemy tu na dłużej. Chłopaki jeszcze nie są świadomi, a ja mam zamiar zwiedzić ten dom.
Samego cię nie puszczę.
Czyli idziesz ze mną.
<laughs> Wiedziałem, że tak będzie. Oj, Natuś, kryj się troszeczkę z uczuciami.
Maciek, o czym ty mówisz?
Nic, nic.
Czyżbym za bardzo ujawniała uczucia? Kto mnie tam wie? Zaczęliśmy chodzić po piętrze. Dom jak dom, nic szczególnego. Kiedy przechodziliśmy koło sypialni, zobaczyłam zdjęcie jakiejś rodziny. Zgaduję, że oni tu mieszkali. Na zdjęciu widniały trzy osoby. Ojciec, matka i córka. Nic dziwnego w tym zdjęciu nie było oprócz wyglądu najmłodszego członka rodziny. Była identyczna. Wyglądała tak jak ja. Na początku się przestraszyłam, ale po chwili przypomniałam sobie, że przecież jest sporo osób, do których jestem podobna. Położyłam zdjęcie tak, aby nie było widoczne. Wystrój tego domu był dość odmienny od stylu sprzed 50 lat. Jedyna rzecz, która najbardziej przykuła moją uwagę, to pokój zamknięty na klucz. Podejrzewam, że pokój córki.
Wchodzimy tam, czy może jednak odpuścimy?
Będę zgrywała odważną. Wchodzimy! Zżerała mnie ciekawość. Weszliśmy do pokoju. To, co tam zobaczyłam, było przerażające. Na zdjęciu dziewczyna wyglądała na maks 12 lat, a jej pokój wyglądał, jakby należał do psychopaty. Lalki z wydłubanymi oczami, urwanymi głowami, pluszowe misie powieszone pod sufitem, rysunki, pewnie rysowane węglem, dosyć dokładnie przedstawiające jakieś zmory nocne.
Nati, wolę jak jesteś realistką. Błagam, nie bądź już odważna.
Dzięki. Poszliśmy poszukać chłopaków. Zaczęłam krzyczeć, żeby choć jeden z nich mnie usłyszał.
Jesteśmy w kuchni. Chodźcie tutaj.
Nie no, wszystko pięknie, fajnie, ale gdzie do cholery jest kuchnia?
W lewo.
Poszliśmy czym prędzej do chłopaków.
Nie uwierzycie, co znaleźliśmy. Jakiś notatnik.
Potem spróbuję to rozszyfrować. Rozczytuję pismo chłopaków z mojej klasy. To pismo to dla mnie pikuś.
Ja na dziś mam dość. Chcę zjeść pianki z ogniska, napić się ciepłej kawy. Wracajmy do obozu.
Ta. Jest jeden mały problem. Nie mamy jak stąd wyjść.
Co ty gadasz, człowieku?
Faktycznie. Wcześniej nie zauważyłem, ale nie ma okien.
No ale wcześniej tu były.
Nie wiem jak wy, ale ja zaczynam się bać.
Dobra, bez paniki. Widziałam kilka łóżek na piętrze, więc nie jest źle. Dzisiejszą noc spędzimy tutaj, a nazajutrz poszukamy wyjścia stąd.
Ja się osobiście boję tego miejsca.
Która godzina?
Dochodzi 22:15.
Chodźmy spać już teraz, zanim się całkowicie ściemni.
Nie żeby coś, ale już jest ciemno.
Ach, no shit, Sherlock.
Weszliśmy na piętro. Pech w tym, że musieliśmy spać parami, aby każdemu starczyło miejsca. Chłopaki dobrali się tak, że zostałam tylko ja i Maciek. No nic. To zajmijmy sobie chociaż normalne łóżko.
Zostało tylko to w pokoju córki. No co?
Ty sobie chyba kpisz.
Mamy inne wyjście?
Ewentualnie możemy podciąć sobie żyły.
Masz bardziej zryty mózg od tej dziewczyny.
Ciszej, bo jeszcze nas usłyszy. Położyłam się koło Maćka. Nie przywykłam do spania z chłopakiem w jednym łóżku, ale to uczucie było nawet przyjemne. 2 godziny później. Nadal nie mogłam zasnąć. Spojrzałam na zegarek. 23:50. No pięknie. Za chwilę zaczną się u mnie schizy. Zaczęłam rozszyfrowywać notatnik. Nawet się nie obejrzałam, a na zegarku wybiła 24. Zaczęłam się rozglądać po pokoju. Moja ciekawość wzięła nade mną górę. To, co zobaczyłam, jest nie do opisania.